Cześć kochani, witam Was na moim kanale, a dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film, który będzie w trochę innej formie niż dotychczasowe filmy, bo będzie to pogadanka. Rzadko się zdarzają, ale będzie to pogadanka, która będzie dotyczyć objadania się i gdzieś tam po drodze pojawią się porady na objadanie się, na to jak sobie poradzić z objadaniem się, także zapraszam serdecznie. Dlaczego na wstępie Wam w ogóle powiedziałam, że to ma być pogadanka, a nie taki zwykły film? Ponieważ nie podchodzę do niego w ten sposób, że tutaj siadam i hu, mam super rady, wszystko wypunktowane, Wam powiem, co trzeba zrobić i będzie fajnie i zabawnie. Ponieważ nie uważam, że temat kompulsywnego objadania się jest tematem łatwym, fajnym i zabawnym po prostu. Jak gdzieś o liczeniu kalorii, jak gdzieś o, o takim odchudzaniu się takim na poziomie zwykłego odchudzania się, deficytu kalorycznego i tak dalej, i tak dalej, jestem w stanie mówić luźno, tak kompulsywne objadanie bardzo mnie stresuje, ponieważ raz, że to jest coś, co wciąż, mimo że i tak super, że ludzie się do tego przyznają, ale wciąż jest trochę tematem tabu, a dwa, że to jest coś, co mnie dotyczy osobiście i to jest tak, że wydaje mi się, że ten problem będzie mnie dotyczył do końca życia. Tak jak alkoholika, al- alkohol będzie już dotyczyć do końca życia. To nie jest tak, że po skończonej terapii y, wszystko jest w porządku, już nie musi się nigdy niczym martwić. No, generalnie dlatego Wam mówię, że to jest pogadanka, wtedy mam tendencję do tego, że, że coś skubię w rękach, jak się stresuję, mam tutaj zegarek, go sobie miętolę pod, pod kadrem. Y, no i tyle tak tytułem wstępu Wam chciałam powiedzieć na temat tego, dlaczego nie będzie to taki żywy i film krótki, pełen pełen moich porad. Objadać się można z wielu powodów, jakby może być wiele przyczyn tego, że zaczniemy, że popadniemy w ten problem kompulsywnego objadania się. Może być to stres, może być to nasza reakcja na stres. U niektórych jest to też reakcja na euforię i na radość. Niektórzy mogą w ten sposób radzić sobie ze smutkami, z ciężkimi chwilami. U niektórych to może być bardzo złe przyzwyczajenie, ale no, które też jakby dotyczy zawsze jakiejś sytuacji albo emocji, to się nie, nie bierze też znikąd. Nie przychodzę tutaj po to, żeby teraz każdego po kolei diagnozować i żeby mówić, co w przypadku, kiedy objadacie się ze stresu, a co w przypadku, kiedy objadacie się ze smutku, bo nie o to tutaj chodzi. Chciałam Wam generalnie nakreślić problem i to, jak sobie z nim radzić. Jeżeli wiecie, co Was skłania do kompulsywnego objadania się, to takim pierwszym krokiem do wyleczenia Nie chcę, żebyście to źle zrozumieli, no ale jest to, no jest to pewnego rodzaju terapia, jest to leczenie, jest uświadomienie sobie właśnie, z jakiego powodu wy się objadacie. Bo kiedy popatrzymy na problem z góry, ogólnikowo, że ja się objadam, to nie, nijak tego nie ruszysz, prawda? Coś się popsuło, ale nie wiem co. Ale widzę, że coś nie działa, więc coś się popsuło. No ale nie możesz, nie wiesz, która część się popsuła, więc nie możesz tego naprawić. Tak samo tutaj, w tym przypadku. Na początku trzeba poszukać, jakim typem jesteśmy. Czy kogoś, kto się objada w stresie, czy w euforii, czy z nudów, czy w smutku. Jeżeli to znajdziemy, to już mamy, że tak powiem, pierwszy sznurek kontroli w ręce. Teraz trzeba po prostu po kolei sobie połapać inne sznurki i, i je jeszcze w tej ręce utrzymać. Niestety jest tak, że wraz z kompulsywnym objadaniem się zazwyczaj w stanowczej większości przypadków rośnie nasza masa, a nasza, no, nasza tkanka tłuszczowa. A nasza masa jest y, powiązana z naszym samopoczuciem, prawda? Bo im jesteśmy więksi, tym spada bardziej nasza samoocena i tym mniej siebie lubimy. Spożywamy za dużo kalorii, więc, więc tyjemy, jesteśmy ludźmi z nadwagą, jesteśmy ludźmi otyłymi. Tym gorzej nieraz się walczy właśnie z zaburzeniem, kiedy nie mamy za dobrego backgroundu za sobą, prawda? No bo nie dość, że mamy zaburzenie objadania, zaburzenie odżywiania, jakim jest kompulsywne objadanie się, to jeszcze w tle nam gra to, że mamy nadwagę, czy tam otyłość, generalnie się ze sobą czujemy źle, a jak się czujemy źle albo czujemy związany z tym stres, to jesteśmy smutni jeszcze, to się znowu objadamy i to jest to błędne koło objadania się. Nic w ogóle tutaj za bardzo nie sprzyja, ale wierzcie mi, że można temu zaradzić. Łapiemy za pierwszy sznurek, czyli można powiedzieć tak, że sami diagnozujemy. No diagnozujemy, to jest, nie, nie jest to słowo na miejscu, ale już go użyję. Diagnozujemy to, z jakiego powodu my się objadamy. Mi bardzo pomogło, już Wam to mówiłam a propos też innych problemów albo innych takich sznurków, które łapałam podczas odchudzania, pomogło mi bardzo wypisanie sobie tego na kartce. Wypisanie na kartce sobie, na, najlepiej pełnym zdaniem po prostu na, jak na jakimś szkoleniu dla coachów. Nie obrażając coachów, ale wiecie, o co chodzi. E, że objadam się, bo kiedy czuję smutek, to jem. I tutaj wypisać, czy za dużo, czy słodkie, czy słone. Pogadać ze sobą. Jeżeli nie utrzymujemy tych myśli tutaj za dobrze, tego gadania ze sobą, gdzieś nam to ucieka, bardzo szybko się rozpraszamy na poziomie takim myślowym, rozmawiania ze sobą, to właśnie ta kartka, najbardziej banalny sposób jest najlepszy w tym przypadku. Brzmi to jak wyciągnięte z jakiegoś taniego szkolenia coachingowego, naprawdę. I rozumiem, i ja też miałam przed tym opory, ale jest to tak zbawienne, że aż się zdziwicie.
Wypiszecie to sobie, to zdacie sobie to sprawę i ten problem zacznie istnieć w rzeczywistości. On stanie się tu i teraz. Nie będzie gdzieś tylko tam w głowie rozmyty, tylko stanie się realnym problemem. I też realnie sobie z niego zdacie sprawę. Będziecie go mieć na wyciągnięcie ręki dosłownie przed sobą na kartce. Pogadanie ze sobą poprzez taki papier, wypisanie sobie, dlaczego się objadacie, w jakich sytuacjach się objadacie, czym się objadacie, bo znalezienie swoich zapalników też jest, wydaje mi się, bardzo ważne, spowoduje, że złapiecie kolejny sznurek. Bo wtedy nie dość, że już macie taką swoją własną autodiagnozę, można powiedzieć, to jeszcze jesteście o krok dalej, bo już wiecie, z kim albo z czym trzeba walczyć, czyli kolejny, kolejny sznurek będzie złapany. Pisałam już podobne teksty na Motywatorce na Facebooku, gdzie serdecznie Was zapraszam. Pisałam o tym błędnym kole objadania się i bardzo często na takim etapie, kiedy ja już przechodzę do jakichś rad, takich można powiedzieć psychologicznych, no autentycznie są to rozwiązania zaczerpnięte z psychologii, to bardzo często spotykam się z komentarzami, że no dobra, ale co zrobić, żeby przestać się objadać? I ja mam wrażenie, że to pytanie jest takie, zanim jest ukryte, że co ja mam zrobić, żeby nie sięgać po to jedzenie, żeby y, przestać jakby brać od tej myśli swój uczynek. Co ja mam robić, żeby to przestało istnieć, to myślenie. I to nie jest tak, moi drodzy, że to można przestać myśleć o czymś, że to was już nigdy nie nawiedzi, bo ktoś wam da złotą radę. Nie istnieje taka rada, bo gdyby istniała, to ten problem by nie był tak szeroki. Nie byłoby potrzeby nagrywania tego filmu i jedna trzecia działalności motywatorki, moich wpisów, filmów i tak dalej nie miałaby nigdy miejsca. A przez to, że jest takie zapotrzebowanie, wiem, jak powszechny jest to problem. Ilość tego problemu, jego waga i skala pokazuje nam, że prosta rada nie istnieje. To nie jest tak, że ona nie działa, ona po prostu nie istnieje. Bo takie wyjście z kompulsywnego objadania się to jest proces i to jest trzymanie, ja to lubię nazywać demonami, takie jakieś nasze, czy tam zaburzenia i tak dalej. Ja nie mówię, że to są prawdziwe demony wyciągnięte rodem tam z jakiegoś strasznego filmu, tylko no nasze demony w cudzysłowie. To, to takie wyjście jakby z zaburzeń odżywiania, już z, wyleciałam z orbity myślowej, to jest trzymanie demona na wodzy, na wiecznej wodzy, na bardzo krótkiej smyczy. Znowu pokuszę się o to porównanie. Tak jak alkoholik wychodzi z uzależnienia, to on alkoholizm do końca życia będzie trzymał na krótkiej smyczy, ale będzie go cały czas trzymał. Dlatego nigdy nie będzie się mógł napić.
Tak samo z nami. Tylko problem jest taki, że my musimy jeść, żeby żyć. Nie możemy na wodzy trzymać je- jedzenia. My możemy trzymać na wodzy odruchy związane z tym jedzeniem, ale musimy jeść, więc tym bardziej ta kontrola zawsze jest taka... No po cienkim lodzie idziemy po prostu, ale wiedzcie to, że nie ma jednej rady takiej skutecznej. To jest pewna praca, którą trzeba wykonać nad sobą, naprawdę taką rzetelną robotę. Ona nie jest jakaś trudna, nie jest jakaś nie wiadomo jaka, że to jest jakaś katorżnicza robota i nikt temu nie... Naprawdę to, to jest spoko robota, to da się zrobić. I to dużo też daje jako dla człowieka, fajnie to też rozwija. Ale <clears throat> warto sobie uświadomić po prostu, że to jest praca, którą trzeba wykonać i nie ma jednego rozwiązania, jednej pigułki, jednej rady, jednego czegoś, magicznego zaklęcia na to, żeby przestać się objadać. Jest to droga, którą trzeba przejść. Oprócz szczerej rozmowy ze sobą i znalezienia takich swoich punktów zapalnych, znalezienia sytuacji zapalnych, emocji zapalnych, jedzenia zapalnego i wypisania sobie tego, pogadania tego, zrobienia rachunku sumienia na kartce, mogę Wam poradzić na początek coś, co na mnie podziałało, czyli znalezienie sobie czynności zastępczej, zastępczej nie, to jest złe słowo, czynności rozpraszającej. O. W momencie, kiedy czujecie, że to idzie, a ja wiem, że to czuć, że to idzie. Niestety, mam czasami wrażenie, że to odcina kable od świadomości i troszeczkę porównam to do popędu, że w momencie, kiedy mamy wysoki popęd, na przykład seksualny, to często logiczne myślenie i świadomość są odsunięte na rzecz popędu. On jakby jest piętro wyżej i jesteśmy w stanie zrobić coś, nie zważając na okoliczności albo mając troszeczkę mniej na uwadze te okoliczności, bo dany popęd jest tak wysoki. I podobnie tutaj, jak przychodzi, płynie do nas to ta ochota na objedzenie się. Porównajmy to też sobie do alkoholików, jak przychodzi ochota na napicie się, jak przychodzi ochota narkomanom na zażycie dawki narkotyku, to świadomość dalej jest, bo dalej potrafimy myśleć logicznie, analizować i tak dalej, ale to schodzi piętro niżej i dany popęd, chętka, zaburzenie bierze górę i nagle ma tak logiczne argumenty, że aż się czasami nieraz sama dziwię. Że najedz się teraz, bo tyle ćwiczyłaś. Przecież ty no, ciągle ćwiczysz. Dziewczyno, ty jesteś, na pewno jesteś cały czas na deficycie kalorycznym, na pewno. Więc jak teraz zjesz to, czego nie planowałaś, a wszyscy tutaj wiemy, że to nie będzie to, czego ja nie planowałam, to będzie to, czego ja nie planowałam, plus potem hu, nie, nie będzie ograniczeń żadnych. Że jeżeli zjesz to, czego nie planowałaś, to tak bardzo sobie nie zaszkodzisz, bo przecież od tylu dni masz deficyt, że to żadnego nie przyniesie ci żadnej zmiany na wadze. No i argument jest, jakby nie patrzeć, logiczny, ale tak jak Wam powiedziałam, wszyscy wiemy, że to się nie kończy na tej jednej niedozwolonej rzeczy. To się nie kończy na jednym wafelku, to się nie kończy na jednej kromce chleba. Ale argumenty są niezłe, są bardzo takie, można powiedzieć, cwane. Prawda? Wydaje mi się, że podobnie się dzieje właśnie w głowie człowieka uzależnionego od alkoholu. Nic się nie stanie, to jeden kieliszek, przecież i tak jest impreza, tak rzadko się widzimy, tak dawno razem nie spędzaliśmy czasu, rozluźnisz się, jesteś zestresowany. To tak identycznie wydaje mi się, że jest, jest w przypadku objadania się. Każdy z nas wie, jakie myśli go wtedy atakują, jeżeli ktoś oczywiście ma, ma, ma z tym problem. No i teraz tak. Taki rozpraszacz, o, o którym powiedziałam milion lat temu i już znowu wyorbitowałam, taki rozpraszacz znaleziony, czynność rozpraszająca powoduje, że ten głos przestanie bablać w tej głowie chociaż na moment. A jak na moment go chociaż odetniemy, to my o nim zapomnimy, bo on rozwieje złe demony. Trzeba mieć pewien zasób i pewną siłę, żeby sięgnąć po ten rozpraszacz, bo to jest, to jest jak pójście pod prąd. Nie wiem, czy byliście kiedyś w jakimś aquaparku, gdzie jest rwący nurt i próbowaliście się, jak no, dzieciaki to często robią, odwracają się i próbują iść w drugą stronę. Albo na zjeżdżalni, iść pod górę. No to siła grawitacji chce, żebyście szli w dół. Sięgnięcie po rozpraszacz, po rozpraszacz wiąże się z tym, że przez kilka sekund trzeba się odwrócić w, tym, w, tym, w tej rwącej rzece i zacząć iść w drugą stronę. Ale to jest chwila, bo jak się uda, to się uda. Zostaniecie już w rozpraszaczu. Trzeba się liczyć tym, że chodzenie pod prąd nie jest przyjemne, ale tak jak mówię, to jest chwila, moment. I jest duże prawdopodobieństwo, że nam się uda. I jeżeli nam to nie wyjdzie za pierwszym razem, to to nie jest żaden, ale to żaden argument za tym, żeby zarzucić te ćwiczenie, to, te ćwiczenie, zarzucić tę metodę i w ogóle do niej nie wracać.
To nie jest argument, bo sięganie do rozpraszacza to też jest umiejętność, którą się ćwiczy. Więc na przykład wybraliście sobie za rozpraszacz rozwiązywanie krzyżówki. Na dobrą sprawę to może być wszystko. To może być sudoku, to może być wyjście na spacer z psem, to może być zadzwonienie do kogoś, to może być gra na instrumencie. Teraz spojrzałam na swoje pianino. To nie jest mój rozpraszacz. Co chcecie. Jeżeli za pierwszym razem usiądziecie do krzyżówki i mimo tego atak, napad, nie lubię tych słów, ale nie mam teraz innych, i tak przyjdzie, to nie wolno się zniechęcać, tylko trzeba spróbować po raz drugi. Wyjdzie, uwierzcie mi, że to, że to w końcu wyjdzie. Im więcej sznurków złapiemy, tym bardziej odciągamy od siebie, jakby odpychamy, o może tak, jakie słowo, odpychamy od siebie prawdopodobieństwo tego, że się objemy. Tylko proces, pamiętajcie, droga. To nie jest na już, na teraz, to jest coś, czego trzeba się nauczyć. Już Wam to kiedyś mówiłam. Nie bez powodu w terapiach dla, anom- dla anonimowych alkoholików, w ogóle w terapiach nie bez powodu jest ten system dwunastu kroków. Zauważcie, że terapia kojarzy się z czym? Z tym, że regularnie podejmujemy się jakichś spotkań ku wyzdrowieniu. Jak ja mówię terapia, to ty nie myślisz sobie, a jedno spotkanie i już jest z głowy, nie? Już był alkoholikiem, już nie jest. No to tak samo w tym przypadku. To jest taka terapeutyczna praca ze sobą. Do przebycia jest pewna droga ku lepszemu. Także naprawdę nie zniechęcajmy się, pracujmy na to, żeby, żeby było coraz lepiej. I znowu nawiążę do tych osób i do tych komentarzy, które y, z uporem maniaka piszą, że no dobra, wszystko fajnie, no ale jak przestać się objadać, jak to zrobić? No z przykrością Wam muszę powiedzieć, że no, naprawdę nie ma jednego zaklęcia. I jeżeli nawet próbujecie i nie wychodzi, to to nie znaczy, że to, co próbowaliście, jest złe. Być może zostało powtórzone za małą ilość razy, być może wymaga to większego zaangażowania, większego waszego poświęcenia, być może trzeba złapać jeszcze jakiś sznurek. Widzicie, to jest pewien schemat. Musi, znaczy nie, że musi, ale fajnie by było, gdyby na kilku etapach było poukładane kilka spraw, tak jak Wam powiedziałam. Eliminacja zapalników, eliminacja zapalników z domu, czyli tego jedzenia, które powoduje napady. Do tego włączenie na przykład tego rozpraszacza, czegoś, co Was odwiedzie od tego. Minimalizowanie sytuacji, które sprawiają, że się objadacie. U niektórych to jest nuda, czyli organizowanie sobie zajęcia. U niektórych to jest stres, czyli redukowanie stresu.
Co jeszcze do tego? No i wsparcie innych ludzi też. To jest też bardzo ważne, żeby przyznać się do swojego problemu. Nawet jeżeli w realu wstydzicie się o tym mówić, fajnie jest znaleźć choć jedną osobę zaufaną. Czy to będzie mąż, żona, dziewczyna, chłopak, czy to będzie rodzeństwo, czy któryś z rodziców, przyjaciółka, przyjaciel, to chociaż jednej osobie warto jest o tym powiedzieć. Oraz szukać wsparcia w internecie. Tutaj jesteśmy naprawdę o wiele, ale to o wiele bardziej odważni niż w prawdziwym życiu i tutaj też się okazuje, że jest nas naprawdę dużo. Ja powiem Wam szczerze, że jak pro- zaczynałam prowadzić motywatorkę, to nie wiedziałam, że to pójdzie w tym kierunku. Miałam takie chęci, żeby mówić głośno o zaburzeniach, ale bardzo się tego wstydziłam. Ale jak zobaczyłam, że jest nas tak dużo, to nie dość, że się, znaczy ucieszyłam się nie z tego powodu, że hu, tyle ludzi ma problemy, ale super, tylko ucieszyłam się, że nie jestem sama i że mam ludzi, do których mogę o tym mówić, którzy doskonale wiedzą, o czym ja mówię. Ale też pokazało mi to, jak nas jest dużo, na, jak, patrząc na całe społeczeństwo. Że zazwyczaj się mówi o zaburzeniach odżywiania takich jak anoreksja albo bulimia, a kompulsywne objadanie się tak na dobrą sprawę od niedawna dopiero wybrzmiewa gdzieś w świecie, a jest tego bardzo dużo. Ludzi, którzy na to cierpią, jest bardzo dużo i czas chyba zacząć mówić o tym równie bardzo głośno. Człowiek, który objada się, myśli o sobie, że jest obrzydliwy, że ma do, pro- ma do czynienia z takim problemem, który jest, brzydkiego słowa użyję, obleśny, jakiś taki niefajny, niehigieniczny, takie to objadanie się kojarzy się z takim fu. A to jest, kurde, to jest normalna rzecz, to jest spożywanie za dużej ilości jedzenia. To jest szukanie ulgi i wentyla w jedzeniu. I nie ma w tym nic obleśnego. Jasne, to jest problem, z którym warto jest walczyć ku temu, żeby wyzdrowieć i żeby czuć się generalnie ze sobą lepiej. Ale generowanie w sobie poczucia winy, kreowania w sobie jakiegoś takiego obleśnego obrazu siebie, oceniania siebie tak bardzo surowo i tak bardzo restrykcyjnie, nie dokłada cegiełki do tego wyzdrowienia. Cegiełkę dołoży to, jeżeli staniemy naprzeciwko siebie i powiemy sami przed sobą, że okej, no nie jest to kolorowe, nie jest to super rzecz, nie jest to coś, czym chcę się chwalić, o czym chcę pisać książki i, i stanąć na balkonie i ogłosić to całemu światu. Możecie mnie teraz widzieć w innym kadrze troszeczkę, ale zadzwonił mi domofon. W każdym razie To kończąc myśl, która, która brzmiała przed zadzwonieniem domofonu. My dla siebie jesteśmy partnerami całego zajścia. Jesteśmy partnerami w drodze do tego, żeby być bardziej zdrowymi ludźmi, żeby wyleczyć się ze swoich demonów i z tych złych przyzwyczajeń, z tych zaburzeń, z którymi mamy do czynienia. Więc nie możemy swojego partnera tłamsić, poniżać, bić się z nim i w ogóle czuć do niego obrzydzenie. Fajnie jest po prostu przed sobą stwierdzić, że okej, mamy problem, trudno, ale teraz łapiemy się za ręce, czy tam za co się chcecie złapać i idziemy przed siebie. I znowu ja nie chcę zabrzmieć jak z jakiegoś taniego coachingowego szkolenia, nie ubliżając yy, coachom, ale wiecie, o co mi chodzi. Nie chcę, żeby ktoś to wziął za jakiś bełkot taki yy, motywacyjny, bo wiem, jak tego dużo jest w dzisiejszym świecie. Naprawdę to działa. I to nie ma dołożyć tutaj jakiś, do, do jakiegoś samorozwoju i nie wiadomo jakiej filozofii teraz mówię. To dokłada Wam do lepszego samopoczucia i drodze na po prostu na lepsze jutro. Wiem, że to zabrzmiało tak trochę romantycznie, tak lepsze jutro, ale naprawdę uważam, że tak jest. Uważam, że to dokłada po prostu cegiełkę do, do, do lepszego życia. Kochani, kończymy na dzisiaj. Jakoś los nie sprzyja mi nagrywaniu chyba dzisiaj, bo rozgadałam się, rozgadałam się. Najpierw zadzwonił domofon, teraz już, już muszę kończyć, także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Wierzę, że to jest pierwszy, ale nie ostatni film w tej tematyce, także wyczekujcie następnego. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam się podobało, czy Wam to pomoże, czy może macie jakieś pytania dotyczące tego tematu. A tymczasem zapraszam Was na swojego Facebooka oraz na e, swojego Instagrama. Jeżeli ten film Wam się podobał, to zostawcie także łapki w górę. Nie zapominajcie, żeby subskrybować ten kanał. Kliknijcie sobie także tam w dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. A tymczasem ja kończę. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!